Dzień dobry, nazywam się Konrad Wrzecionkowski, jestem starszym specjalistą do spraw ochrony przyrody w Wolińskim Parku Narodowym. Poproszono mnie dzisiaj, żebym przeprowadził z Wami małą, pre, krótką prelekcję na temat Wolińskiego Parku, walorów przyrodniczych. Miło mi Was widzieć w tak licznym gronie.
Nam również.
Na początku może opowiem kilka słów na temat parku ogólnie. Woliński Park Narodowy został powołany jako twór do życia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. A więc ile lat mamy już Woliński Park? Ile ma lat?
No, to jest dobrze z matematyki.
To szybko policzy.
No, Maryka?
Dobrze, sześćdziesiąt jeden. Tak, w zeszłym roku mieliśmy sześćdziesięciolecie Wolińskiego Parku. Wtedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku ochroną narodową Parku Narodowego zostały objęte tylko i wyłącznie tereny leśne. Plus właśnie takie miejsca jak tutaj jesteśmy, a więc jeziora śródlądowe. Ale później przy przeprocedowaniu jeszcze raz walorów turystycznych i tutaj przyrodniczych objęte ochroną zostały również wody morskie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku to się wydarzyło. I przyłączono do Wolińskiego Parku zarówno wody Zatoki Pomorskiej na długości piętnastu kilometrów i do głębokości jednej mili morskiej od brzegu oraz tutaj pobliskie właśnie estuarium Odry, tutaj dokładnie wsteczną deltę Świny, plus pasmo nad Zalewem Szczecińskim i o te wody zostało to powiększone. Park, że tak powiem, zyskał powierzchniowo prawie dwa, dwa razy większą, dwa razy większy teren, bo obecnie Park Narodowy to czterdzieści pięć procent tereny typowo leśne, ekosystemy leśne lądowe, czterdzieści pięć procent ekosystemy wodne i pozostałe dziesięć procent to są ekosystemy nieleśne. Lądowe to ekosystemy nieleśne, a więc też na przykład te wyspy na wstecznej delcie pokryte trzciną. W sumie jedno z najcenniejszych miejsc przyrodniczych, jeśli chodzi o Woliński Park Narodowy. Znajdujemy się nad jeziorem Turkusowym. Ten zbiornik jest Nienaturalnego pochodzenia. Jest to była kopalnia kredy wapiennej. Została ona, że tak powiem, po zaprzestaniu wydobywania kredy zalana w sposób naturalny. Przy wydobywaniu Niemiec, Niemcy, którzy wydobywali tą kredę, używali pomp, którymi wypompowywali zbierającą się w dnie kopalni wodę. No a w momencie, kiedy się stąd Niemcy wycofywali, częściowo zostało to rozebrane, te, ta infrastruktura. Rosjanie, że tak powiem, dopełnili dzieła, no i sukcesywnie z czasem ten poziom wody w jeziorze się tutaj podniósł. No i od już wielu lat ten poziom się mniej więcej ustabilizował, chociaż jak widzicie, tam przy brzegach ta biała linia to właśnie są resztki pokładów wapiennych, które się odsłoniły. Z czasem zapewne też zarosną. No w jeziorze, jak myślicie, czy w jeziorze występują ryby? Jest to sztuczne jezioro, ale ryby już występują. No ono ma już, że tak powiem, kil-, kilkadziesiąt lat i ryby tutaj przedostały się w, na teoretycznie trzy sposoby. Sposób naturalny, mogła ikra zostać, być przeniesiona na, na płetwach na przykład kaczki czy innego ptactwa wodnego. E, mógł też ptak drapieżny, typowo bielik, w locie trzymając rybę, upuścić ją do tego jeziora. No i trzecia, trzeci, że tak powiem, tutaj powód to, natura-, to zarybienia, że tak powiem, przez ludzi. No, kiedyś, jeśli, jak jeszcze nie było to objęte ochroną parkową, no ludzie wędkowali nad tym jeziorem, no to żeby powędkować, coś złowić, to fajnie by było, żeby tej ryby w tym jeziorze było, więc przenosili ryb-, na, na rybek, wpuszczali do jeziora i w ten sposób to jezioro mamy zarybione. E, jakie znacie gatunki ryb słodkowodne, które mogą w tym jeziorze występować? No karpia akurat nie mamy, ale tutaj nie, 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 nie. E, no ale mamy na przykład lesz-, e, le-, leszcza tutaj chyba też nie stwierdziliśmy jeszcze, e, ale mamy na pewno szczupaka, mamy okonie, mamy, e, płocie i wzdręgi, to są bardzo podobne ryby do siebie, płoci wzdręga. E, mamy nawet węgorza. E, lin też, e, lina też widziałem osobiście tutaj po, pod wodą. E, no i oczywiście, e, jakieś ukleje, taka drobna rybka, więc, e, no trochę tej ryby tutaj jest. E, bardzo słoneczne dni, jak się dobrze przypatrzy z niektórych punktów, że tak powiem, tutaj, e, nad jeziorem, przy, w tej strefie przybrzeżnej bardzo, e, na tej płytkiej wodzie, to po-, przy powierzchni można dostrzec te ryby. Najbardziej jest to widoczne, kiedy właśnie ławica wzdręgi pływa, czy płoci przy powierzchni i, e, polujący wśród niej szczupak, e, zaczyna żerować. E, wtedy te płocie bardzo szybko ucie-, uciekając po prostu błyszczą, e, bły-, e, no, ich łuski błyszczą się w słońcu.
Hmm, no dobrze, czy jeszcze jakieś macie pytania w tematach?
Mówił pan, że widział pan pod wodą lina. Pan nurkował tutaj?
Czy ja pływałem akurat w zestawie A B C, a więc fajka, maska, płetwy z aparatem i, że tak powiem, twarzą do, w stronę dna.
Aha, w ten sposób.
Tak, ale była też druga ekipa, że, że tak powiem, bo my pływaliśmy w trzy cztery osoby tutaj po powierzchni, tą płytszą wodę badając, a była druga ekipa nurkowa typ, typowo z butlami i oni zeszli, że tak powiem, do, na głębokość dziesięć metrów, dopóki coś widzieli. Niżej, poniżej dziesięciu metrów zaczyna się tworzyć taka warstwa tego wapnia właśnie jeszcze z tej kredy wapiennej i tam już widoczność, tak jak w szklance z mlekiem byśmy pływali, więc nie widzieli nic, nawet jak rękę wyciągnęli do przodu, to już tej ręki swojej nie widzieli.
A najgłębszy punkt?
Najgłębszy punkt to jest ponad dwadzieścia jeden metrów.
To głęboko, nie?
I to jest właśnie szyb kopalni. Raz udało nam się też podczas baty-, robienia batymetrii na, napłynąć na ten punkt i ten punkt, że tak powiem, na echosondzie złapać.
Macie.
Czy woda skrywa jakieś skarby?
No, te słoneczne dni, jak się dobrze, jeśli temperatura wody jest odpowiednia, ta, halo, ta zwana haloklina, powiedzmy, ta warstwa tego pyłu wapiennego jest, że tak powiem, trochę bardziej przejrzysta. Można zobaczyć teoretycznie resztki torów, jakieś pozostałości wagoników, no ale to trzeba mieć, mówię, bardzo duże szczęście do pogody, do temperatury wody i dobry wzrok. I stanąć w odpowiednim miejscu. Teoretycznie, no, niektórzy mówią, że czasem ten szyb widzą. Wejście do szybu właśnie. No, na dnie pozostały jakieś e, pozostałości właśnie wagoników. Są e, grupy nurkowe, które są bardzo chętne do tego, żeby właśnie w tych wodach tutaj nurkować, ale pod względem właśnie bardziej eksploatacyjnym niż pod względem naukowo-badawczym. W tych okolicach też tutaj od leśniczego wiem, że jest masa jeleni i też można czasem usłyszeć właśnie,
Teraz już został jeden praktycznie po rygowiskach. Ostatnio u nas chodził za płotem.
no,
Gdzie tutaj mieszkasz, nie? Niedaleko.
może
Tam na końcu.
No właśnie.
prze-, przejął teren, rewir.
Praktycznie w lesie.
Też dziki, mamy sarny, mamy bieliki, a więc herb, herb parku. No i to, to tyle na razie z tych zwierzaków. Może w najbliższym czasie jeszcze coś będziemy mieli, ale, ale to jakieś dwa trzy lata i na razie nie będę zapeszał.
Wolno żyjących tych, tych bielików to ilu, ile jest?
Czekamy.
Wolno żyjących bielików to powiedzmy trzy cztery pary lęgowe mamy, to w zależności od tego, czy mówimy o terenie parku, czy o terenie wyspy, bo czy na, na wyspie jest na pewno więcej.
No. W ogóle, terenie wyspy, no. Więcej.
Więcej. No ja mówię o, na, o tych, które w parku, bądź ewentualnie zaraz przy granicy z parkiem na nadleśnictwie e, gdzieś tam gniazdują.
No i zawsze bieliki można zobaczyć zarówno tutaj nad Zalewem Szczecińskim, tutaj nad wsteczną deltą, jak i nad Zatoką Pomorską, no bo na, w pasie nadmorskim mają na tych klifach naszych gniazda takie żerowiskowe bardziej. Tam nie, nie, nie gniazdują, nie mają młodych, nie wychowują, tylko po prostu to jest takie miejsce spoczynkowe podczas żerowania.
Jadalnia.
Dokładnie.
Z orlika też kilka razy widziałem, jak krążył.
Tak, no tutaj mówię, no tutaj to jest to, że właśnie za, jesteśmy otoczeni z każdej strony praktycznie wodą, bo jak nie tutaj, to jeszcze mamy zawsze jeziora Warnowskie, to też, też tutaj ten akwen może czasami być żerowiskiem dla bielików.
Nogi będą wyprostowane, troszeczkę wyprostowane, większy troszeczkę rozkrok i robimy, pochylamy tułowie w przód i patrzymy sobie do przodu. Tutaj, tak, o. Przytrzymać chwilę, wyprostować, biodra wyciągnąć. I jeszcze raz. I tak powtórzyć trzy razy. Stajemy też naprzeciwko siebie, szeroko. Podajemy sobie ręce i przechodzimy najpierw na prawą nogę. To samo ćwiczenie, które robiliśmy wcześniej. Czyli tu, o, tak. Trzeba być odpowiedniej odległości, żeby nie za blisko, nie? No i na drugą stronę.
Dla pływania.
Tak. Dobra. I powiedzmy, że cztery razy na prawo i cztery razy na lewo. Nie wolno stać za blisko jesteście. Damian i Vlada. Troszeczkę dalej. Kolejne ćwiczonko. Z panem Pawłem pokażę. Chwytamy się za lewą nogę. Tak. Patrzymy, czy dookoła jest w miarę stabilny grunt. No i robimy podskoki i obracamy się. Tak. I później jak zrobimy jedno kółko trzysta sześćdziesiąt stopni, to później wracamy. I później jest zmiana nogi, ok? Okay? Eee, te podskoczki takie bardzo delikatne, nie? Nie obracamy się za szybko. Lewa noga. Tak. Tak. I podskoczki delikatnie.
Chwytamy za kolano. Tu i dociągamy jak najwyżej. I druga noga oczywiście tak samo. Tak tu jeszcze.
Oj.
<laughs> Ok, starczy. Teraz krzyżujemy nogi, ręce do góry i powoli robimy skłon. Chowamy głowę między ręce, przytrzymać chwilkę, zrobić wyprost i odwrotnie skrzyżować nogi. I to samo, ręce do góry. Tak. Ok. Starczy. Znowu zaczniemy sobie parę podskoków. Podnosimy kolana i robimy klaśnięcie pod kolanem. W tej pozycji. dwanaście razy, każdy sam. Tak. Dobrze. Ok. Dobrze, teraz szeroki rozkrok. Tak, żebyśmy sobie też nie przeszkadzali. I po cztery razy na prawą, cztery razy na lewą przechodzimy, przenosimy ciężar ciała. Tak. Trzeba się tutaj troszeczkę można podeprzeć. Tak, nie? O, i na drugą stronę. Na piętę. Widzicie, jak ja mam tutaj piętę?
O ja.
O, i na drugą. Cztery prawa, cztery lewa.